20 lipca, godzina 19:60. Ja jestem Dariusz Janowski, zapraszam na wieczorne wydanie Wiadomości Onyks. Skrót najważniejszych informacji z kraju. Z zadowoleniem informujemy, że nasze władze nie budują ścieżek rowerowych. Stawiają przez to opór inwazji cyklistów w naszym kraju. A jak wiadomo, nie ma nic gorszego od cyklisty. No chyba że mason. A już najgorszy to jest mason na rowerze. Rośnie ilość stawianych masztów w sieci 5G, ale wraz z postępem idzie także proceder niszczenia ich. W imieniu społeczeństwa oraz Loży Masońskiej apelujemy o zaprzestanie. W przeciwnym wypadku zaczną znikać ludzie. Już za tydzień w Łodzi rozpocznie się Marsz Równości. Zapraszamy wszystkich naszych sympatyków. Jednocześnie uprasza się, aby przy słowach „kto nie skacze, jest pedałem, hej”, wszyscy skakali. Nie powtarzamy także błędu z poprzednich lat i nie przynosimy transparentów o treści pieprzyć gejów.
Jestem potworem gender.
Takim strasznym.
Tak.
Znany producent chipsów, firma Lay's, dementuje pogłoski, jakoby 50% zawartości paczki było jadalna. Skarżący tłumaczą, że firma uzupełnia paczki chipsów raptem do połowy, a resztę stanowi powietrze.
Będzie miał pomóc.
Firma Lay's tłumaczy, że one są wypełnione w 100%, ponieważ, jak twierdzi, powietrze też jest jadalne. Alarm! Pedofil wciąż groźny. Ostrowska policja prosi o wsparcie w poszukiwaniach Przemysława R., pseudonim Ćwierć Łysy. Był ostatnio widziany i sfotografowany pod przedszkolem numer 9 w Ostrowie Wielkopolskim. Każdy, kto ma jakiekolwiek informacje w sprawie pedofila, jest proszony o jak najszybsze złożenie posiadanych informacji najbliższej jednostce policji. W przypadku konfrontacji z wyżej wymienionym osobnikiem należy prawem silniejszego porzucić najsłabsze dziecko. Oraz na koniec chcieliśmy ogłosić, że w dniu dzisiejszym wystartowała kolejna edycja obozu onyksowego. Jak się okazało, wydarzenie rośnie i zbiera nowych sympatyków. Relacje dla Onyks TV zda Dariusz Janowski. Łączymy się z naszym korespondentem już na miejscu. Halo, halo Darku, jak mnie słychać? Dobra, słyszymy się bardzo dobrze, jesteśmy na miejscu kolejnej edycji obozów onyksowych. Będziemy na dzisiaj rozmawiać z jedną rudą ladacznicą. Słuchaj, jak się czujesz po raz kolejny na obozie?
Super, jest dobrze.
Co jest dla ciebie największym zaskoczeniem na chwilę obecną?
Twój ten, to.
Rozumiem. Myślisz, że jestem w ciąży z tobą?
Nie.
Na pewno?
Tak.
Na pewno?
Mhm.
Dobrze, powiedz mi. Jeśli ciało A działa na ciało B, to za ile miesięcy pojawi się nowe dziecko?
Wtorek.
Dobrze. Czyli który to jest dzień tygodnia?
Czwartek.
Bardzo dobrze.
Mam siłę niczym dąb, który samotnie w skale wyrósł, więc nie kładź bojnie obok tych bezdusznych manekinów. Nie przeszedłbym sanepidu, bo mam gadkę za brudną. Nie muszę się już przedstawiać, bo dobrze znasz mnie, łachudro. Kiedyś w kółko wierzyłem w to, co mi wokół wmawiano. Kiedyś widziałem zdecydowanie ziomuś za mało. Niczym Alone in the dark, błądziłem w mroku z latarnią. Dziś czuję się, jakbym miał trzy pary oczu jak pająk.
To jest organizator obozów. Wypowiedzcie, no, skąd się w ogóle wziął pomysł? Czy to jest nowa kontynuacja ostatnich obozów, bo to było bodajże inspiracja obozami koncentracyjnymi? Co na to powiesz?
No, więc nie chciałbym tu zabrzmieć politycznie, ale obóz jest taką inicjatywą oddolną, ale nie taką oddolną jak Komitet Obrony Demokracji, ale oddolną w sensie, że faktycznie to się narodziło z pragnienia osób, które tego chciały. Także do tej pory nie wiem, kto jest pomysłodawcą obozów Onyks, ale są one organizowane, jest to naturalna ewolucja jakby tutaj naszej grupy, którą założyliśmy.
Presja środowiska.
Tak, także jest całkiem spoko. No i co tu można dodać? Bawić się.
A co w tym roku cię tak naprawdę zaszokowało tak zasadniczo?
Co mnie zaszokowało? To, że buty dałem Bimatiemu do przechowanie, a w nocy mi się lać chciało i nie miałem jak iść do kibla.
A to jest jeden z naszych nowych uczestników, który pojawił się w sumie nawet nie wiadomo skąd, opowiedz o tym.
Tak, więc urodziłem się 18 lat temu w okolicy Tarnowa. I jakoś nie wiem, jak do tego doszło, nie wiem, gdzie popełniłem ten błąd, ale znalazłem się tutaj. No i w sumie jest całkiem spoko, więc nie narzekam.
Wiemy o twojej wrogości względem jednego z Serbów, który właśnie tam przechodzi. Powiedz mi, czy już były konflikty na tle etnicznym, czy dopiero będą? Czy planujecie toczyć boje?
Planujemy toczyć boje jak najbardziej. Generalnie jebać Serbię, to tak w skrócie. Najdłuższą metę planowane jest 1 versus 1 pojedynek, niezbyt przyjacielski, acz jednak pojedynek.
Dojdzie do masowych rzezi?
Na ludności serbskiej możliwe.
Mamy informację na temat tego, że w zeszłego wieczoru pojawił się w nowej wersji atak gazowy na terenie obozu z użyciem gazów trujących oraz rozweselających. Jak to skomentujesz?
No, widziałem puszki, które mogą świadczyć o tym, że planowany jest jeszcze kolejny atak gazowy. Na jednej pisało fasolka po bretońsku, na jednej pisało chyba bigos i dlatego może dojść do kolejnego dzisiaj wieczorem, trzeba uważać.
A propos wieczoru, jakie plany jeszcze na dzisiaj będą?
Moje plany? No co, zdobywać świat, pokonać drużynę Centeno
Ogólnie. A na ten dzień?
i napić się browara. To wszystko.
Czyli libacja.
No, grzeczna taka.
Chodziły głosy, że nie pijemy alkoholu.
A kto powiedział, że to piwo ma alkohol? Dziękuję.
Kamerzysta.
Popularność to dziwka, można się szybko zakochać. Nie jeden dzban w to wpadł i zrobi wszystko na pokaz. Fame się zmienia jak moda, wielu się pręży jak kurwy. Mi palma odbije wtedy, gdy zagram w tenisa w dżungli. Za nami trupy, przed nami szczyty, na niebie swaróg. Nienormalne produkcje jak w czasach na nielegalu. Prowadzę armię denatów, pozdro Chinol i Jano. To dla tych, co za nasze zdrowie dzisiaj piją i palą.
A co z alkoholem?
Jak najwięcej.
A stać cię?
To zależy.
Od czego?
Od tego, czy mam pieniądze.
A masz?
Mam.
A dasz?
Nie.
A ile?
Ale to zależy. 12,50 dam, ale resztę nie dam.
Jak bardzo cenisz sobie płatną miłość?
Nie. Nie cenię.
Czyli bierzesz darmo?
<laughs> Przeciwnie. Nie daję.
Dajesz darmo?
Nie daję.
Mamy tutaj antagonistę naszego przedmówcy. Jest to Kacper, to jest Serb. Jak widać po uzębieniu, to na pewno jest Serb. Jak się odniesiesz do słów kolegi?
Kosowo jest serbskie. I w sumie tyle.
Nieprawda? Jest niezależne. Każdy je Kosowo jest uznawany już przez każdego z wyjątkiem Serbii i jej sojuszników. Jak się wypowie pan na ten temat?
Jeszcze.
No właśnie już, a nie jeszcze.
Ale jeszcze poistnieje. Tak może z rok.
No właśnie Kosowo już istnieje.
No niedługo, już niedługo, nie będzie istnieć.
To się jeszcze okaże.
<laughs> Spokojnie, pamiętamy.
Jakie plany w takim wypadku wobec tak rażącej krytyki?
No wiecie, no zawsze zdarza się zrobić czystkę etniczną.
Czy to prawda, że dokonał pan gwałtu na Bośniaczce w trakcie wojen na Bałkanach?
Nie.
Prawda, że siedział pan w celi w ONZ-cie? Karmili pana?
Niestety nie.
Czyli dobrze.
Nie karmi Serba!
<laughs> Przepraszam, muszę dokonać ludobójstwa w lokalnej wiosce, zaraz będę.
Rozumiem.
O!
Wciąż tu trwa. Moi ludzie głodni na full rap gra.
Słoń!
Polska wersja. Tu obowiązuje niepisana księga praw.
To jest klasyk, jak wkurwione logo Onyksów. To ten, co za dzieciaka latał z procą po fyrtlu. Jestem jak Intus pośród tych cór Koryntu. Daj na full, niech słyszą to gówno w czyśćcu. To jest klasyk, jak wkurwione logo Onyksów. To ten, co za dzieciaka latał z procą po fyrtlu. Jestem jak Intus pośród tych cór Koryntu. Daj na full, niech słyszą to gówno w czyśćcu.
No jak król, no słucham.
Witam.
Witam.
Jesteś jedną z najmniejszych mniejszości zaraz po Serbach.
No, może. Jestem wyjątkowy po prostu, dlatego może tak.
Jak się czujesz? Podobno nie pracujesz.
Nie no, pracuję.
A płacą ci?
Tak.
Czemu?
Maluję się na biało i nikt nie wie, że jestem czarny.
Rozumiem, to mógłbyś zmyć trochę farbę?
Nie, ponieważ jest niezmywalna przez tydzień.
Czemu tak? Myślisz, że w ogóle będzie dobrobyt w Afryce?
Nie wiem, no, dlatego stamtąd wyjechałem, nie? Tu mam obóz onyksowy, co, już dostałem jakąś konserwę od ciebie.
A co cię skłoniło, żeby tu przyjechać?
Darmowe jedzenie.
Czy uważa pan, że murzyni mają prywatność?
Nawet za dużą.
Co by pan zrobił, żeby ograniczyć im prywatność?
Wolność dla dzielenia.
To jest bardzo dobry postulat. Jak pan to skomentuje?
Tak.
Głębsza refleksja?
Nie.
Bo?
Nie.
A za piwo?
<laughs> Dawaj.
Dobra, dawaj. BLM. Black Lives Matter.
Co ma metr czarnego życia do nas?
Ma dużo metrów czarnych.
To jest miś. Jeśli będzie ich dwóch, to będzie coś z tego więcej. Trójkąty, czworokąty nie do końca nas interesują. Ale gdyby tak kilkunastu, kilkudziesięciu misiów zebrać, to można byłoby zrobić coś nieprawdopodobnego. Nietuzinkowego, niesłychanie odważnego, tak by huczało. Nowy, innowacyjny projekt Bears of Poland. Chce mi się bardziej. Dołącz i twórz z nami najlepszą organizację bearsową w Polsce. Bears of Poland. Dla mężczyzn takich jak my.
Nie wiem, czy Kamil będzie zadowolony, ale...
Alex Kamila będzie ciężej trafić.
Dobra! Dobra, słuchać Zbysia.
Alex, Johnny, Clyde i Przemek. Na mój sygnał pójdziemy przodem.
Brygada w pierdolu, dobra. O, super.
No i oby się w banku wiele nie podziało i oby drużyna Zbysia przeżyła.
Może dostanę spadek jakiś lepszy tu.
Będziemy startować, myślę, że 3 minuty, tak, 2 minuty od tego momentu.
Okej, to ustalamy 2 minuty od tego momentu. Czas start. Poszli. Gdzie mam iść? Z tobą ja? Z Prykusiem, no. Dobra, ja się trzymam Prykusia. A czy idziemy w ogóle gdzieś gdzieś? Okej.
Kamil, wiemy.
O, ślady misio zwierzy są.
Tak, były z rana świeże.
No, świeże.
Dobra. Dobra, biorę. Wprowadzam kody, 3 minuty. Z zegarkiem w ręku. Pamiętajcie, rykoszety też zabijają. Pamiętajcie, rykoszety zabijają. Dlaczego to już? A! VIP dostał! Ranny! Liczą się, zabijają. Nie wiem, dlaczego tutaj was tylu jest w ogóle. Czy to nic wam nie da? To nic wam nie da. A może byście ich wysparli. Rykosz uleczony. Ale walczcie trochę. Przez to, że byłem ranny, dłużej muszę bombę podkładać. Uwaga, 4, 3, 2, 1. Kod wprowadzony. Kod wprowadzony. Idziemy. Prowadź mnie, prowadź mnie.
Dawać, dawać. Do tyłu. Do tyłu. Wycofujemy się pomału. Gabor, dawać! Dawać, dawać, idziesz nim tam do tyłu. Cały czas idziesz. Wiesz, do bezpiecznego miejsca tam. Dawać. Boris, do tyłu! Dajesz radę z boku? Dacie radę, nie? Idziemy.
Oni tam walczą z nimi?
Tak.
Kurwa.
Przytrzymają ich. To co, zmiana planu? Zmiana planu, czy mamy też ich zajść? Idziemy. I równo musimy przejść w miarę powoli, znaczy powoli, w miarę zgrabnie do drzew. Idziemy.
W takiej gęstej grupie?
Tu i delikatniejsze zejście.
Na razie gęsiówka nie została zlokalizowana.
Wiem, tylko nie wiem, czy jestem za gęsiówką, czy przed gęsiówką. To chyba będzie.
Gdzieś jest. Lecz nie wiadomo gdzie.
Ogień, dostałem!
Zaraz VIP dostanie, jak tak dalej pójdzie.
Ogień kontrolowany.
Kto go uleczy?
Nie wiem. Szybko, bo to zaraz... Jest tu! Medyk. Jak nie strzelam się, to mogę mówić, tak?
Mówić możesz. Miesz czas. Masz 2 minuty. No coś skończone? No jeszcze się strzelamy teraz właśnie, jakąś tam swoją robimy. No, jesteśmy w lesie. O kurwa, gryzą komary.
Patrzeć, obserwować.
Ach, no wiesz, to my cały czas strzelać od rana, nie? Ostro, ostro się strzelamy.
Patrzeć, obserwować, czy nie leci.
Uff, ciężko. No, tak, mam nadzieję, że tak.
To Gabor, pilnuj.
Masz 15 sekund, Matio.
No mam pół minuty, no to to jest.
Mhm.
Według mojego zdążył. Pytanie jak ty?
Wydaje mi się, że on jest na tamtym wzgórzu w ogóle.
Dobra, a my sobie jakiś punkt mamy wyznaczyć, tak? Odrodzeń.
Obserwować. Kierunki.
No, kończę.
To się wracamy.
Mi się wydawało, że jedną kamizelkę widziałem tam dalej.
Tak, tylko zniknęła, wycofujemy się. Bierz, Prykuś, bierzesz i pojedziecie.
Alex.
Zdążyłeś, Bimaty, tak? Czasowo?
Tak, odpaliłem sobie 2 minuty po chwili gadania tu z nami, więc...
Dobra. Miałeś farta.
Wiem, sekunda i by mnie nie uleczył.
Nie fart. Wyprowadziłem ci medyka, tak?
Tak, idź, bierzcie go, idźcie.
No.
A tam ci się uleczyli w ogóle? Nie wiadomo.
Nie, bo widzę jedną kamizelkę.
Nie wiadomo, kto jest u nich medykiem, a Paweł dostał.
Mhm.
Powie, Zbychu, Iwo nie żyje.
Skurwiel. Ty wiesz, że ja w niego waliłem i jakimś cudem kurwa znowu uniknął magicznie moich...
A mojego już nie uniknął. Idźcie.
Kurwiel, dobra, idziemy.
Matio!
Wyślij człowieka, może to być tu u góry. Zabezpieczajcie tamten kierunek.
Ja chyba cały ten 20-letni off zużyję przed walką z Centeno. Co?
Wzdłuż drogi? To jest na wprost banku. Okej! Pilnuj go, Zbychu, dajesz do góry. Wip, możesz przytrzymać?
Mogę położyć tutaj.
No. Zostaw.
Uważajcie, tam mogą być ludzie.
Koniec. Powtarzam, koniec.
W sensie eliminacja, tak?
Bierz Wipa i idź nim.
Stwierdzam.
Niech gada, ale idźcie nim.
Dobra, rozumiem. No to wy możecie iść do bazy, oni muszą mnie dalej transportować do gęsiówki i spotykamy się wszyscy w bazie i robimy odprawę na Centeno. Ja tylko melduję, że udało się odnaleźć gęsiówkę drużynie eskortującej teraz i dlatego misja dopiero <laughs> została zakończona. Bo jakby tego nie znaleźli, mieli jeszcze chwilę czasu, to byłby remis. Jak ta walka tutaj, jak ją oceniasz, jeśli chodzi o odbijanie VIP-a?
No cóż, no. Przewaga liczebna dalej się dała we znaki. Niestety. Pojechali.
No ale się staraliśmy, no.
3 minuty temu.
Ale staraliśmy się, jakieś tam straty im zadaliśmy. Przeciwnikowi <laughs> zadaliśmy im straty wręcz trwałe, bo Przemek na przykład zszedł. I jedno pytanie, powiedz mi, ty jako VIP dostałeś raz z tego co wiem i mogłeś się uleczyć, tak?
Tak. Mnie może leczyć medyk dowolnej drużyny. Jeśli nikt mnie nie uleczy, przez 3 minuty.
Przez minutę.
Leczenie trwa 10 sekund.
No. No. I słuchaj, i co by się stało, gdybyśmy cię jeszcze raz trafili?
Zostałem uleczony.
Byś przegrał, byś zginął i byśmy wygrali, czy...
Znaczy, mnie można leczyć dowolną ilość razy.
Aha, no to wiele by to nam nie dało.
Jeżeli by nie było medyka koło mnie, ja bym się wykrwawił, to by wszyscy przegrali.
No tak.
Bo waszym zadaniem jest, żebym ja żył i ich zadaniem jest, żebym ja żył. Jako informator, tak?
No tak. Jedyne co nam nie zagrało to to, że żeśmy weszli w zasadzkę jako zasadzka, więc... I tyle.
Teraz została niecała godzina do walki z Centeno.
No, plan jest taki, pobłądzić przez godzinę gdzieś po lesie i zginąć w sekundach. <laughs>
Mamy respy. Jak zawsze.
No to nie zmienia faktu.
Tylko oni teraz też.
O. No to będzie dość ciężko.